Cześć, z tej strony Krzysztof z Living Home, a przed Tobą płyta węglowa Dark Oak. Jak sama nazwa wskazuje, jest to płyta dark, czyli ciemna, <laughs> oak, czyli dąb, czyli ciemny dąb w tym przypadku. Płyta klasyczna, ale bardzo, bardzo poważna. Taka nadaje takiej grawitacji, bym powiedział, na pewno każdemu wnętrzu, pomieszczeniu, łazience czy salonowi, w którym będzie zastosowana. Jak wspomniałem łazienkę, to muszę też wspomnieć o tym, że płyta jest w pełni wodoodporna, całkowicie nadaje się do pomieszczeń mokrych, pod prysznice, do łazienek i we wszystkie te miejsca, które są narażone na stałe na lejącą się wodę. Bo jest to oryginalna płyta węglowa wykonana w 70% ze zmielonego kamienia naturalnego, więc te wszystkie miejsca na pewno wspaniale się sprawdzi. Jest lekka, elastyczna, czy łatwa w montażu. Tam nawet lampę zahaczyłem znowu. Są strasznie nisko tutaj. Więc świetnie się sprawdzi w te wszystkie miejsca, które... No wszystkie miejsca, które trzeba zrobić szybko. No, wszystko lepiej zrobić łatwo i sprawnie, niż się z tym męczyć tygodniami i siedzieć w jakimś syfie. Więc pod to na pewno świetnie sprawdzi się płyta Dark Oak i zrobi efekt, o którym na pewno marzycie. Ło, jeszcze... A, bo wiesz co, pokażmy jeszcze z bliska tutaj trochę, w tym miejscach. Takie zbliżonka lekkie, żeby pokazać, jak się prezentuje ten kolor. Może ja to nawet przystawię lekko. O, już tam narożniczek pokazała leciutko tutaj, tak mniej więcej. Jak się prezentuje. No, tutaj. Tak, żeby tam strukturkę było widać, wiesz? O, no mega to wygląda. Mhm, super, super. Więc tak się prezentuje płyta węglowa. Ua, na drugą stronę. Płyta węglowa Dark Oak. Zapraszamy.